Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu na miesiąc październik. No i słuchajcie, czas szybko leci, prawda? Dopiero czytaliśmy sobie na wrzesień, a tu już położymy sobie na październik, już jesień. No i zobaczymy, co tam u barana będzie ciekawego. Już nam tutaj pierwsza karta wypadła. Trzy buławy. Zobaczymy, co tam, kochani, się wydarzy. Czyli energię główną już mamy. Tutaj sobie zobaczymy, jakie będziecie mieli wyzwania. Co tutaj będzie za podstawa sytuacji takiej ważnej właśnie w tym październiku. Zobaczę sobie tylko, czy mi w kadrze tu wszystko widać. Może przesuniemy tak. Troszkę. O. No i zobaczymy, co tam będzie miało na to wpływ z przeszłości. Dziewiątka kielichów. Jak będziecie chcieli rozwiązać tę sytuację. Dwie buławy albo co będziecie mieli w głowie, tak? Tu mamy najbliższą przyszłość. I jak ty to będziesz widział w tym miesiącu. Następnie mamy osoby wokół ciebie albo sytuację. Coś, czego nie wiesz. 8 kielichów i 9 buław. W tle mamy jeszcze pustelnika, czyli tak naprawdę poszukiwanie wyjścia takiego, słuchajcie, mądrego z tej sytuacji, tak? To sobie tutaj może jeszcze tak troszeczkę przysuniemy. O, teraz wszystko widać, tak? Dobra. No więc tak, kochani, Tutaj będzie chodziło u Was w tym miesiącu o takie, ja bym powiedziała, uzgodnienie czegoś pomiędzy Tobą i osobą, albo z którą żyjesz, jest Ci bardzo bliska, albo z jakąś taką osobą, którą poznasz. No i przede wszystkim to będziecie tutaj poszukiwać jakichś takich wspólnych dróg, żeby można było pewne sytuacje i sprawy rozwiązać. Może być też tak, że będziesz razem coś wspólnie z kimś planował. To mogą być takie wspólne cele na przyszłość, ale może być też i to jakiś wyjazd na przykład. Chyba że byłoby to związane z jakimś wyjazdem z Twojej pracy na przykład, tak? I wtedy trzeba by było sobie tutaj uzgodnić wszystko, no jak to będzie wyglądało w domu, w rodzinie, z dzieckiem i tak dalej. Oczywiście, jeżeli ktoś jest tutaj taki, kto pracuje i wyjeżdża. Więc może być i tak. No i właśnie wyzwaniem na ten miesiąc będzie takie, słuchajcie, trochę podzielenie się czymś, będziecie się chcieli dzielić równo. Ja bym tutaj stawiała na jakieś takie rozdzielenie pomiędzy inne osoby też obowiązków, na przykład w rodzinie, prawda? Dlatego, że podstawa tej sytuacji jest taka, że jeżeli tego nie zrobisz, to zdajesz sobie sprawę z tego, że trzeba się będzie z czymś pożegnać albo trzeba będzie coś pozostawić. W przeszłości powiedziałabym, że było więcej swobody. Albo dawałeś komuś więcej swobody na przykład, prawda? Brałeś na przykład więcej na siebie, na swoje barki, dajmy na to. Ale teraz dochodzisz do wniosku, że już wystarczy. Tak? Teraz dalej musicie iść razem pod rękę. Albo będziesz poszukiwał kogoś, kto pójdzie z tobą dalej pod rękę w realizacji tych twoich planów, bo jeżeli nie, no to możesz coś stracić i zdajesz sobie sprawę z tego, że trzeba się będzie z czymś pożegnać. I moim zdaniem będzie tutaj właśnie takie mądre i rozsądne poszukiwanie pewnej drogi. Być może, że trzeba się będzie na chwilę zatrzymać i się nad czymś głębiej zastanowić, bo będziecie się jeszcze zastanawiać nad pewną rzeczą. Czy warto jest wkładać tyle wysiłku w to, Żeby coś tam mieć. No każdy tam oczywiście będzie sobie w swoją stronę gdzieś tam działał, ale będą to takie rozkminy, bym powiedziała. I ty w tej sytuacji jesteś trochę tak nastawiony, słuchajcie, no trochę zaborczo, jak taki tygrys, tak? Będziesz bronił swojego, bo ty nie chcesz stracić tak naprawdę. No i zobaczcie sobie tutaj na tę kartę, najbliższa przyszłość, ja tutaj do kadru to przybliżę, widzicie? Zobaczcie, to jest dwójka monet, ale ona jest tutaj bardzo, bardzo fajnie przedstawiona, tak? Zdobyłeś coś. To jest najbliższa przyszłość. Masz szansę coś zdobyć, tak? To jest to twoje jajo. Nie? To jest to złote jajo. Zdobyłeś coś albo chcesz coś zdobyć. Ale teraz kwestia jest tego, w którą stronę iść. Czy iść w prawo, czy iść w lewo. No wprawdzie możemy powiedzieć, że ta kładka, na której stoisz, ona jest dosyć stabilna. Ale ty jesteś pomiędzy czymś i czymś. I teraz bardzo mocno kojarzy mi się to też tutaj w taki sposób, że ktoś na przykład pracuje, ale ma jeszcze dziecko. Albo ktoś na przykład, nie wiem, chce pracować i tu, i tu. No to tak może wyglądać. Może być też tak, że zależy komuś na takiej stabilizacji w związku, w relacji, ale na przykład tylko jedna ze stron wykazuje chęć współpracy czy pomocy. No i tutaj, słuchajcie, wszystko będzie kręciło się wokół tego, żeby zachować to złote jajo. Ja nie wiem, czym dla Ciebie będzie to złote jajo, tak? No tak jak mówię, może być dobrą pracą, może być tym, że nie chcesz dziecka zaniedbywać, że nie wiem, że jakiś kochanek może się pojawić, kochanka może się pojawić. No to z tym, że ja od razu mówię, że tutaj chodzi też o to, że wy patrzycie w przyszłość. I ten król buław, a ty jesteś w tej energii tego króla buław w tym miesiącu, będzie wskazywał na to, że będziesz intensywnie działał. Naprzeciwko, na samym końcu tego rozkładu mamy dziewiątkę buław, czyli jak się to mówi, no niestety, ale ja nie odpuszczę. Nie odpuszczę po prostu, tak? Nie tym razem. Jestem uparty i muszę dobrnąć do tego celu, no bo przecież idę po to złote jajo. No więc właśnie tak to może być, że będą to, słuchajcie, w tym miesiącu takie, to trochę takie dywagacje, trochę takie rozkminy.
Jak mam dalej działać, żeby wszystko pogodzić ze sobą? Żeby wszyscy byli zadowoleni, no i żebym ja była zadowolona. I teraz wokół Was, tutaj też mamy giermka monet, tak? I może być też taka sytuacja, że wokół Ciebie jest też ktoś, czy jakaś osoba bliska Tobie, która też dopiero się dorabia, która też dopiero się odrywa od tego podłoża, tak? No i trochę mogą być sytuacje takie kolizyjne w tym miesiącu, prawda? Więc moim zdaniem będzie tutaj chodziło o to, żeby znaleźć taki zdrowy konsensus, takie zdrowe wyjście z tej sytuacji, żebyś Ty mogła zachować to złote jajo, które jest dla Ciebie bardzo ważne, bo Ty już je za chwilę będziesz miała albo już je masz, ale teraz co z nim zrobić? W którą stronę iść, tak? Jak to zrobić, żeby ono było bezpieczne, żeby nie spadło, żebym sobie tak jakby, żeby mi to nie zostało odebrane. No prosta sprawa. Tu mamy jeszcze taką kartę, słuchajcie, że coś, czego Ty nie wiesz, to jest karta 8 kielichów i właśnie w tym miesiącu może się okazać, że tak jakby bardziej będziesz się wyrażała poprzez swoje pragnienia duszy. 8 kielichów to jest to energia ściśle związana z naszymi pragnieniami, tak? I możesz chcieć więcej, możesz sięgać dalej. No, te 8 kielichów to są to takie tory, które to jest właśnie ta karta, które gdzieś tam Cię prowadzą, tak? Tam za zakrętem coś na Ciebie czeka, no nie? Więc możesz też tutaj troszeczkę tak jakby ryzykować w pewien sposób. Możesz stawiać na szali Twój związek, Twoją relację, Twoją pracę, tak? I teraz będzie chodziło, słuchajcie, w tym miesiącu o to, że możesz być rozdarty właśnie pomiędzy tym złotym jajem, które już zdobyłeś albo za chwilę zdobędziesz, ale możesz być rozdarty też między tym, że możesz wtedy coś stracić na przykład, prawda? Musisz się zdecydować, czy na ten lewy brzeg masz iść, czy na ten prawy brzeg, bo jesteś między dwoma skarpami tak naprawdę. No a co tam jeszcze czeka za zakrętem na ciebie, prawda? Czyli moim zdaniem taki miesiąc właśnie, kiedy wybieramy, uzgadniamy, próbujemy sobie tak to wszystko ułożyć, żebyśmy potrafili pogodzić i te nasze pragnienia, marzenia z tą rzeczywistością, która jest, bo ta rzeczywistość może Ci trochę przeszkadzać w takim posuwaniu się do przodu, ale też w taką, że idziesz w stronę też takich pragnień duchowych. Bardzo chciałem to coś mieć, bardzo chciałem tam kiedyś pójść, bardzo chciałem i tak dalej. I teraz no, nie chcesz sobie dać tego odebrać, prawda? No więc tak to może być. Działanie tutaj u Ciebie bardzo intensywne, ponieważ boisz się, że możesz coś stracić i nie chcesz tego stracić. Chcesz iść dalej z tym, co masz, chcesz się rozwijać dalej. No i tu się obawiam, że osoby, które będą obok Ciebie, czy jakaś osoba może nie dorównać Ci kroku. Bo Ty tutaj startujesz z pozycji króla buław, a osoba obok Ciebie to jest to paź monet, ten ktoś się dopiero odrywa od gruntu. No więc trzeba tu będzie pewne rzeczy ustalić i Ty będziesz potrzebował pomocy tak naprawdę, albo trzeba będzie sobie coś przemyśleć, trzeba będzie jeszcze z kimś porozmawiać. Jak to tutaj ułożyć wszystko, słuchajcie, żeby nie stracić tego złotego jaja po prostu. Albo żeby osiągnąć to co chcesz. Więc powiem Wam, że tu bardzo mi się to mocno tak skleja właśnie też z pracą. Ale powiem, że może być też i w relacjach bardzo ciekawie właśnie. Bardzo. Bo ta pierwsza karta tutaj właśnie to jest to taki czas, kiedy my chcemy więcej i patrzymy dalej. A tutaj mamy te dwa zwierzątka, to jest karta kochanków i czy one do siebie dopłyną, czy one się spotkają, czy one znajdą wspólny jakiś konsensus, prawda? Nie wiadomo, nie wiemy tego jeszcze, ale będzie to próba taka właśnie podejmowana, żeby można było tutaj. Tutaj ta karta tych dwóch buław, ona też wyraźnie mówi o tym, że Ty będziesz miała w głowie coś takiego, że potrzebujesz partnera takiego, który Ci pomoże iść dalej. Takiego partnera, który będzie lojalny albo będzie, nie wiem, będzie myślał podobnie jak Ty na przykład, albo będzie sięgał tak daleko jak Ty. Bo jeżeli tak nie będzie, To przy tych kartach 8 kielichów i 9 buław, to moim zdaniem możesz zdecydować, który brzeg będzie twój. I możesz nawet pozostawić taki jakby no, partnera, czy pozostawić coś, co cię zatrzymuje w miejscu, bo ty nie chcesz być w miejscu, ty po prostu potrzebujesz więcej. Mało tego, tu nawet bym powiedziała, że mogą być takie, i to też może być i w pracy, i w rodzinie, że ty możesz mieć takie poczucie, że inni ludzie nie dotrzymują ci kroku. Ty wszystko wykonujesz tak, jak powinno być i chcesz tutaj z kimś współpracować, chcesz sięgać dalej, ale może być tak, że inni robią zbyt malutkie kroczki i to dla ciebie jest za mało po prostu, prawda? <laughs> No więc tak to może być. Może być to też dzielenie obowiązków, słuchajcie, pomiędzy ciebie, partnera, partnerkę. No też tak może być. Może być też dogadywanie się w pracy tutaj z kimś, tak? Jak my sobie to tutaj wszystko ułożymy, jak my sobie to zrobimy. Bo jeżeli tak nie będzie po twojej myśli, no to tu mogą być jakieś rozstania, tak? Tu mogą być jakieś rozejścia się, czy to z tą pracą, czy to z tym partnerem, czy to jakieś nieporozumienia mogą być też tak, że ktoś ma takie zapatrywania na świat, a ten drugi ma inne. Karta kończy się, ten rozkład kończy się 9 buławami. Dla mnie 9 buław to jest to taka osoba po prostu nieugięta. I nawet jeżeli byłoby ciężko coś ustalić, jeżeli byłoby, nie wiem, ciężko przez coś tam się przechodziło, to ta osoba i tak daje sobie z tym radę i po prostu no, staje na wysokości zadania. Także myślę, że ten konsensus znajdziecie, że dacie radę w tym miesiącu wszystko tak uzgodnić według siebie, jak chcielibyście, albo z tym partnerem czy partnerką, która może tak daleko nie sięgać jak wy, albo dopiero odrywać się od podłoża, tak jak ten żółw, tak. No ale myślę, że tutaj znajdziecie jakieś wspólne wyjście. No, natomiast jeżeli nie znajdziecie wspólnego wyjścia, no to nie wiem, co to tam będzie, ale moim zdaniem tutaj wasz rozkład jest taki, że stawiacie na swoim, bo 9 buław to jest to raczej postawienie na swoim, prawda? No więc taki, słuchajcie, może być to miesiąc. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.